Cześć dziewczyny, dzień dobry, witam Was serdecznie po tak długiej przerwie. Wyszło jak wyszło. No, myślę, że to nie był czas stracony dla nas wszystkich, że wyciągnęliśmy jakieś wnioski z naszego zamknięcia się od ludzi, od otoczenia, że mieliśmy czas na przemyślenia, na wewnętrzną refleksję. No ale niestety albo istety wracamy na razie na online do naszych ćwiczeń. Będą to krótkie ćwiczenia. Pamiętajcie, że na ostatnich zajęciach uczyliśmy się rytuałów tybetańskich. Może to wynikało z jakiejś podświadomości, ale prosiłam, żebyście ćwiczyły te ćwiczenia w domu, żebyście weszły w taki nawyk tych ćwiczeń tybetańskich. To są ćwiczenia na młodość, na wzmacniające mięśnie, ogólnie, żebyście się lepiej czuły i lepiej funkcjonowały w tym naszym życiu. W tej chwili dosyć trudnym, więc zapraszam Was serdecznie. Będą to filmiki nagrywane na każde zajęcia, we wtorki, w czwartki. Będziemy inne te ćwiczenia prowadzić, więc zapraszam serdecznie. Pierwsze ćwiczenie to było ćwiczenie, pamiętajcie, na stojąco. To były ćwiczenia, ręce wyciągamy w bok, kręcimy się w prawą stronę. Zacznijmy od 5 powtórzeń. Na zajęciach doszliśmy do już więcej powtórzeń, ale wracamy od początku. 5 powtórzeń, 5 obrotów w prawą stronę. Jest raz, dwa, trzy, cztery i 5. Zatrzymujemy się, wyrównujemy oddech. I drugie ćwiczenie. Kładziemy się na plecach, ręce wzdłuż tułowia. Pamiętajcie o oddechu. Wdech, duży brzuch, klatka, wydech. Zamykamy klatkę, brzuch. Wdech do góry i wydech. 2. Wdech i wydech. I wdech nosem i wydech ustami. I chyba ostatni raz wdech i wydech. Drugie, trzecie ćwiczenie w klęku podpartym. W klęku podpartym i uwaga, otwieramy brzuch, broda przyciągnięta do mostka, wdech. Zamykamy klatkę, zamykamy brzuch, wydech. Wdech, wydech. Wdech Wydech, wdech i wydech. Czwarte ćwiczenie w siadzie prostym, ręce obok bioder i uwaga, do góry wdech, wydech, wdech do brzucha, do klatki, wdech, zamykamy klatkę, zamykamy brzuch, wydech, wdech, wydech, 4, wdech, wydech, 5. Piąte ćwiczenie w leżeniu na brzuchu. Kładziemy się na brzuch, ręce pod barkami, uwaga, wdech, duży brzuch, duża klatka, wydech i nie dotykając klatką piersiową maty, wdech i wydech, i wdech, i wydech, i wdech, i wydech, i uwaga, wdech i wydech. I to by było 5 rytuałów tybetańskich, które ćwiczcie raz w tygodniu. Codziennie ćwiczymy, ale raz w tygodniu dodajemy sobie o jedno ćwiczenie więcej. Zapraszam Was teraz jeszcze z dwa ćwiczenia rozciągające. Siedzimy prosto, duże paluchy złączone. Do góry wyciągamy się, jest wdech, skłon do przodu, klatka piersiowa na uda, głowa do stóp, wydech. I kilka spokojnych oddechów w tej pozycji. Zupełnie luźno, miękko opadaj. Rozciągamy pod kolanem, rozciągamy kręgosłup, zbliżamy klatkę do ud, głowę do stóp, łokcie do kolan, zupełnie miękko. Możecie jeszcze na chwilę usiąść po turecku. W ogóle te niskie pozycje są od Barki do tyłu. Pamiętajcie, że głowa też, głowa jest ważna w ramionach, w szyi. Tu się zbierają wszelkie stresy, napięcia, a tych stresów i napięć teraz nam nie brakuje, więc na chwilę luźno przetaczamy głowę, ucho. Raz jedno, prawe do prawego barku, lewe do lewego. I z wydechem luźno głowa, wdech i wydech. I wdech i wydech. I jeszcze klatką pooddychamy. Oddech. Oddech jest ważny. Pamiętajcie, że ten koronawirus atakuje nasze płuca przeważnie. Czyli jeżeli sobie dobrze przewentylujemy te płuca, dobrze dotlenimy, to myślę, że nic złego nam się nie stanie i żaden koronawirus nas nie dopadnie. Uwaga! Pamiętajcie o tym, że tak jak napełniamy naczynie, czyli jak nalewamy wodę do jakiegoś naczynia, najpierw ta woda idzie do dna, na dno i coraz wyżej się podnosi, aż zapełnia całe nam naczynie. Tak samo jest oddech. Wdech, czyli nalewamy tego powietrza do brzucha, do klatki, jest cały nasz środek wypełniony energią, wypełniony tlenem i jak wylewamy, czyli wylewamy z góry, z klatki i z brzucha jest wydech. I uwaga, wdech, brzuch, klatka. I jest wydech. I brzuch duży, duża klatka. Zatrzymujemy chwilę. I jest wydech. Dziękuję Wam i spotykamy się na następnych zajęciach we wtorek. Bye!